Elo, cześć, siemanko, z tej strony Aspak.pl, a w dzisiejszym odcinku wbijemy sobie set level karnetu bojowego. Mam 97 poziom, brakuje mi naprawdę mało. Zobaczymy sobie, jakie mamy zadanie na tablicy. Musimy takie zadanie właśnie dzisiaj zrobimy. I już lecimy z odcinkiem. Okej, jesteśmy na potnych piaskach, bo pierwsze zadanie nasze to jest, żebyśmy przeszukali pojemniki z amunicją lub skrzynki w potnych piaskach, więc ja to teraz zrobię sobie. Mamy jeszcze oddać obrażenia i mamy użyć osłon, czyli potek. Właśnie mamy pierwszą potkę i tu jest przeszukaj skrzynię lub pojemnik z amunicji w potnych piaskach. Właśnie będziemy chcieli w dzisiejszym odcinku zrobić to. Ło. Okej. Okej, następna potka, więc wypijemy se. O. I chyba zrobiliśmy zadanie. Jeszcze nie jestem pewny. Chyba jeszcze jedna skrzynka nam została. Nie, najgorzej. Zniszczyliśmy skrzynkę. Weźmiemy sobie potki. Mamy jeszcze zadać obrażenia, więc jeszcze pójdziemy walczyć. To łatwo się zrobi. Najtrudniej chyba będzie z tymi potkami. Chyba otworzyliśmy i powinniśmy chyba zrobić zadanie. I zrobiliśmy zadanie. Jeszcze musimy tyle użyć osłon. Jeszcze trochę. I 2000 damage dla przeciwników. Ok. Jeszcze mamy tu expo, które też się przyda. Właśnie teraz nam pokazało, że zrobiliśmy zadanie i mamy 98 level. Jeszcze mamy zbierz zielone monety. Może to też zrobimy. Mamy nową emotkę. Zaraz dojdziemy do strefy i może kogoś znajdziemy.
Okej, i ło, mamy rakietnicę. Może sobie polecimy. No. Polecimy sobie na agencję. Mamy pierwszego gościa. Ło. Nie żyje. Musimy wypić potki. Ło! Ale mamy szczęście. Okej, leży. Następny leży. Leży następny. Gdzie? Aha, tu. Wow, ale bomba. A nie, to nie tu. Gdzie ten gość? Ło, ale bomba. Okej, lecimy sobie. Chyba oni przejmują. Przejmują agencję nam. Okay. Maców nie mam. Ło! Ło, co się dzieje? Co? Ile kili? No nie, nie mam amunicji. Ło, ile kili? Ło, 99 level. Zaraz będziemy mieć setny level. Już to zadanie. 99 HP zadaliśmy. Ło ja. Ale nam teraz idzie.
Ło, ile kili? 23 kile ma. Co się dzieje? Pobiłem swój rekord.
Baby, we don't see eye to eye.
Dwóch gości zabiłem. No. Chyba my to już wygraliśmy. Jakby wygraliśmy. Zabiłem gościa, co? Nie, nie zabijajcie, proszę, nie. Nie. Tak dobrze nam poszło. Pobiłem swój rekord. Lecimy sobie na karkołomne kino. Nawet spoko to jest lód. Najważniejsze, żeby mi jakąś pompę dobrał i będzie dobrze. Musimy wreszcie bić te 10 babek, bo ciągle brakuje tak mało. Więc zostaw tego lajka, jak jeszcze nie zostawiłeś. Okej, mamy zrzut Deadpoola nawet. I czy ja chcę? Chcę tą broń? Chyba nie. Mamy dużo potek. O, widzę, widzę. O, dostał. Co on nie ma potek, czy co? Jeszcze ucieka sobie. Myślę, że ucieknie sobie. No za kamień, ale noob. <laughs> Ale to grają tacy gracze. O! Ale głowa. Okej. Ale głowę strzelam. Dobra, nie żyje. Biliśmy 100. level. Uuu. Zdobyłem taniec. Zdobyłem Midasa, 100 fałdolców. Zdobyliśmy torba ze złotym sztyletem. Staliśmy po prostu styl złotego Midasa. No, wabik, zlikwidowano przeciwnika, który właśnie otworzył zrzut zaopatrzeniowy. A ja już się z wami żegnam. Łapkujcie, subskrybujcie, siema.